Mogę ci powiększyć i będzie taki wielki. Ma drugi jak byk.
Pokaż.
Tu ma rogi. Widzisz? Tu te takie dwa.
No trzymaj go, ja będę filmował.
Poczekaj. Pozorę się.
To mama nie pomaga na pewno?
Nie. Ja sam umiem takie robić. Potwory. I zaraz tego zrobię wielkiego suma.
A co to jest w ogóle?
Dinozaur. Taki robot dinozaur.
Robot? No tak trochę orła przypomina.
Co?
Trochę orła przypomina.
No właśnie chciałam zrobić orła, ale nie udało mi się.
A co to jest? Jak nie orzeł.
Dinozaur. To robot dinozaur.
Ale te kolce na brzuchu to on ma. To są obronne jakieś?
Mhm. Jeszcze to.
I na plecach też ma? Ale ekstra.
A jeszcze na dziób.
Groźny?
I teraz tego zrobię wielkiego suma.
Suma?
No.
Czemu suma?
Wielkiego.
Czemu suma?
No bo lubię sumy.
Ale nie z tego. Drugiego zrobisz.
Z tego.
Czemu?
Bo ja chcę zrobić wielkiego suma.
Dużo plasteliny potrzebujesz? No dobra, to jak zrobisz, to przynieś.
Dobra.